Szyjesz sobie pasek do sukienki, do szlafroka, do czegokolwiek. Pasek jest długi. Zszyłaś, zszyłaś dwie krawędzie i teraz męczysz się z wywracaniem. Wywracasz, wyciągasz, myślisz sobie, tyle jeszcze tego zostało, a ja już mam dosyć tego wyciągania. Jak szybko taki pasek, zszyty pasek przewrócić? Potrzebna Ci jest agrafka do końca szwu, najlepiej tutaj, gdzie jest zszyty pasek. Podczas szycia zostawiasz sobie taką długą nitkę. Jeżeli obcięłaś już nitki, możesz nitką taką do szycia ręcznego przymocować taką nitkę. <clears throat> Za oczko agrafki przymocować tą nitkę od paska do agrafki, do oczka agrafki i przyciągasz. Jeżeli jest taki szeroki pasek, możesz wziąć dużo większą agrafkę. Na przykład jak robisz takie wąskie tasiemki, musisz wybrać sobie jakąś wąską agrafkę, żeby później wyciągnąć to na prawą stronę. Tak łatwiej, o wiele łatwiej się przesuwa pasek, jeżeli jest w środku agrafka, więc musimy tylko to przyciągnąć na mm, prawą stronę. Dodam, żeby łatwiej później pasek złożyć. Po zszyciu paska zapasy z szwu warto rozprasować, jakby nie naciskając całego paska, rozprasowujesz krawędzią żelazka tylko zapasy szwów, żeby później łatwiej Ci się wywijało. Jeżeli robisz wąziutkie paseczki, takie ruloniki, może do bluzki, do guzika i nie ma już tak małych agrafek, wtedy wystarczy wziąć jakąś grubą igłę do szycia ręcznego i tylko delikatnie uważam, żeby nie wkuwać tego w materiał, przesun- przesuwać to w tunelu. Agrafkę przesuwamy w środku, agrafka łatwo przechodzi. Tutaj mam krótszą nitkę, więc już zaczyna mi się pasek wywracać. Można już po trochu, końcówka mi wchodzi sama, końcówka wchodzi mi sama do środka. Jak masz krótszą nitkę, jeżeli masz dłuższą, to zacznie się to dziać trochę później, ale to jest najszybszy sposób, żeby wywinąć ładnie długi pasek. Posuwam się agrafką do przodu, później sobie ten tył przesuwam. Jeszcze taka sugestia, robisz coś, robisz pasek z takiego mocno strzępiącego się materiału, jak na przykład ja. Zapasy szwów zrób sobie szersze, bo jak zrobisz wąziutkie na szerokość stopki, to pasek może nie dotrwać do końca. <laughs> Zanim go uszyjesz, to się zapasy szwów wystrzępią.
Ja tu już mam, jestem na drugiej połowie. Warto na bieżąco przesuwać sobie ten pasek. Najlepiej dostosować. Warto sobie na bieżąco przesuwać, tylko jeżeli zaczepiasz nitkę do końca paska, to pamiętaj, zaczepiaj tą nitkę podwójnie. Podwójną ona będzie mocniejsza, bo jedna pojedyncza nitka może Ci się urwać. Więc już moja agrafka wyszła z paska. Teraz delikatnie przesuwam. O, wyszedł mi, wyszedł, wyszła mi końcówka paska. I teraz sobie tylko końcówkę przysz-, przesuwam szybko. No i szybko, no w sumie nikt mnie nie goni, <laughs> ale to dzieje się na pewno szybciej niż w ten sposób, który pokazywałam Ci z takim przekładaniem. O, cały pasek mam przewró-, przewrócony. Tutaj, jak mówiłam, jeżeli rozprasujesz zapasy szwów przed wywijaniem, teraz mogę to, ten pasek zaprasować w ten sposób, żeby ten zapas szwów był na środku lewej strony, albo mogę łatwo taki zaprasowany szew teraz ostępnować na krawędzi. Jeśli pasek masz już wywrócony, wystarczy zaszyć końcówki paska i przestępnować krawędź, gdzie jest szycie. Możesz tą krawędź, tej krawędzi też nie stępnować, nie przyszywać po wierzchu, tylko zaprasować. Jak widzisz, ładnie się składa i wystarczy to przyprasować i pasek jest gotowy. Taki mały tip na dzisiaj. Pozdrawiam!